Witajcie na moim piekielnie nieregularnym kanale. Na moment, jak to piszę, minęły 2 dni od Miszona Czupakabry i uznałem, że można by w końcu ruszyć się z tej tamy i coś zrobić. Na męczące, ale niech będzie. Od premiery pierwszego Helluva Shorta minęło już, kuźwa, 5 miesięcy. No dobra. W każdym razie opowiadał on o relacji Millie z jej siostrą, no i zdaje świetnie, prawda? Na pewno można by znaleźć w serialu jeszcze wiele tego typu wątków, na które nie ma czasu w samym serialu, a które mogłyby zostać rozwinięte. Na przykład relacja Oktawii i Luny, albo Blitza i Fiza, albo Pingwiny. Szczerze się lekko zawiodłem, gdy zobaczyłem drugiego shorta, bo liczyłem na więcej właśnie tego typu odcinków jak ten pierwszy. No ale pomyślałem, okej, pewnie będą robić tak naprzemiennie, no bo jednak ten serial musi być komedią, a nie tylko dramatem o słówkach, no nie? I wtedy wyszło to.
Here to steal a little kitten like me?
No ale okej, może następny odcinek będzie bardziej taki głęboki. Czupakabra. No więc niezbyt. I żeby nie było, ja naprawdę lubię wszystkie te shorty, nie ma wśród nich żadnego, które uznawałbym za złe. No ale mamy już 4 shorty, z czego 3 są po prostu, to są po prostu misje IMP. Ot takie zwyczajne, no zabawne, ale wciąż zwykłe zlecenia IMP. Dlatego mam nadzieję, że o czymkolwiek nie będzie następny odcinek Helluva Krótkich Spodenek, to będzie o czymś innym niż lecimy, robimy śmieszność, zabijamy, wracamy i ewentualnie robimy scenę w stylu
I'm here, Blitzy Coon!
Także ten. Jako że mamy październik, czyli taki mroczny miesiąc, to postaram się wstawiać filmy jednak troszkę częściej niż zwykle. Mam sobie taką rozpiskę filmów i daty, które chciałbym je ogarnąć, no ale szkółka istnieje, a najbliższy czas mam no wręcz no, taki zawalony dosyć, dosyć mocno. Więc na razie nic nie obiecuję. Tymczasem żegnajcie. No i co by nie mówić o shortach, ta kuska jest mega cute.